Z Bydgoszczy wyjechałam dziewięć lat temu, w dwa tysiące trzecim roku, a do tego czasu y, mieszkałam w naszym domu rodzinnym na Polance, mieszkałam z moją mamą. Y, owszem, miałyśmy niezależne mieszkania, ten dom był dużym domem, to jest duża willa, która ma dwa piękne mieszkania stumetrowe. Mama zajmowała mieszkanie na parterze, my na piętrze, ja z moją rodziną. I praktycznie prawie, że do śmierci mamy, to znaczy do śmierci mamy ja byłam w Bydgoszczy i do śmierci mamy praktycznie ten dom istniał. Ten dom był domem bardzo przestronnym, czyli się doskonale mieszkało, ale bardziej dom rodzinny to mi się nie z metrami kojarzy, a z tym ciepłem. Moja mama była osobą szalenie ciepłą. Mieszkaliśmy jeszcze wtedy przez jakiś okres do jej śmierci z jej matką. To jest właściwie dosyć ciekawa historia, dlatego że moi rodzice, kiedy spotkali się w Bydgoszczy, kiedy się pobrali, mieszkali na Gdańskiej, w, um, koło Krystalu. Gdańska trzydzieści pięć, to wtedy była Aleja pierwszego Maja trzydzieści pięć. Tam niestety to było mieszkanie ze wspólną kuchnią i rodzice postanowili wpłacić pieniądze do pierwszej chyba spółdzielni, jaka się, jednej z pierwszych spółdzielni, jaka się organizowała. W każdym bądź razie były to piękne bloki budowane w Parku Ludowym. Takie trzy tam stoją i tam było na duże mieszkanie wpłacone. Niemniej w tym czasie, kiedy oczekiwaliśmy na to mieszkanie, ojciec mój dowiedział się o chorobie swojej, choro-, o raku i wiedział w tym momencie, że jego życie jest no, praktycznie już dni są policzone. I bez poinformowania mam, mojej mamy o swoich zamiarach wypłacił cały wkład, jaki był w spółdzielni, i poszukał jakiegoś domu blisko matki siostry. Jej siostra, ja o nich mówię zawsze papuszki nierozłączki, bo one rzeczywiście nigdy się nie przemówiły, zawsze każdą decyzję razem podejmowały, wiele czasu wspólnie spędzały. Wujostwo wybudowali się na ulicy Sopockiej, czyli na Bartodziejach. Wtedy to już była praktycznie granica Bydgoszczy. To było bezdzietne małżeństwo. Ojciec zdawał sobie sprawę, że zostawiając moją mamę z dwójką małych dzieci, musi jej w jakiś sposób pomóc, czyli otoczyć ją jej rodziną. Ta rodzina była bardzo zżyta, bardzo kochająca się, więc kupił, mało powiedzieć, rozpadającą się willę Danuta na ulicy Polance, ale jednocześnie tę willę zamieszkałą przez wiele, wiele rodzin, czyli na strychu jedna rodzina, Na pierwszym piętrze dwie rodziny. W naszym mieszkaniu wpuścił dzikiego lokatora, ponieważ miało się jakimś tam ludziom urodzić dziecko. Właściwie już urodziło dziecko i mąż nie miał gdzie żony z dzieckiem przywieźć. To ojciec mówi, ja remontuję w tej chwili to na jakiś czas. Możecie w jednym pokoju zamieszkać. No to jak zamieszkali na jakiś czas, to ten czas był dłuższy niż on, jego życie. I w suterenie również mieszkało starsze małżeństwo. Ale ojciec to kupił, dokonał jakiś trójzamian, żeby jedno mieszkanie było wolne dla nas, a w drugim mieszkaniu, żeby sprowadzić matkę mojej mamy, czyli moją babcię, z bratem mojej mamy, wdowcem. Czyli mama miała wsparcie w swojej matce i w jej bracie, mieszkającym w tym samym budynku i dwie ulice dalej jej siostra ze szwagrem. Jak już to wszystko zrobił, to przeniósł się, przeniósł się do Świętego Piotra. Mama prowadziła tę cukiernię. Wtedy byłam małą dziewczynką praktycznie, bo miałam dziesięć, przepraszam, jedenaście lat. I ja to na początku to swoją mamę praktycznie widywałam rzadko, bo ona, jak ona wychodziła do pracy, to ja jeszcze spałam. Jak ona przychodziła z pracy, to ja już spałam. I rzeczywiście wtedy pomoc babci była nieodzowna dla nas. No a potem się role zmieniły. Wtedy, kiedy babcia potrzebowała pomocy, no to myśmy świadczyli dla niej pomoc i tak samo w stosunku do mojej mamy. Ona mnie pomagała wychowywać syna, kiedy ja pracowałam bardzo intensywnie, bo już wtedy miałam własną firmę budowlaną. A potem kiedy, znowu, kiedy ona już była osobą starszą, potrzebującą pomocy, to mnie miała blisko. Ojciec był bardzo przewidujący i dobrze chyba, że nie przedyskutował tego z mamą. Ona by się na to nigdy nie zgodziła, bo stan domu, jaki mój ojciec nabył, to była ruina, dosłowna ruina. Proszę sobie wyobrazić, że tam nie było normalnych zlewów, tylko z blachy zrobione jakieś takie tuby, gdzie ludzie żyli mając toaletę w piwnicy, gdzie weranda piękna zresztą architektonicznie, ale w stanie takim, gdzie wielki hak z przeciwległej ściany trzymał okno składające się z takich malutkich szyb-, szybek po to, żeby to przy większym wietrze całe nie wyleciało. Więc jak moja mama zobaczyła stan tego, co ojciec nabył za całkiem niemałe pieniądze, to była przerażona. No i właściwie do końca y, mojej obecności na Polance to wszystko, co zarobiłam, to w tę Polankę wkładałam. Wiadomo, że starego się i tak nigdy nowe nie zrobi.